Drodzy widzowie, dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie. Tutaj jest moja willa. Tutaj mam swój skuterek. Wiem, że się jeździ po śniegu, ale tutaj akurat nie ma śniegu, ale też można jeździć. Idę do mojego domku. Sam go, widzowie, budowałem. Tu o, sofa się usunęła. <laughs> Ja tu mam jakieś mody. To jest taki pokój z telewizorem. Tutaj jest pokój też z telewizorem. Tutaj jest łazienka. A na dole tu są skrzynki, ale tylko jedna z nich jest prawdziwa, czyli ta. Tutaj mam takie swoje bronie. To mi daje w ogóle życia dodatkowe. Ta broń jest najlepsza. To naprawdę jest fajne, widzowie, patrzcie no tylko na to. To mi daje wysoko, daje, żebym wysoko skakał. Jestem teraz odporny na ogień i szybko biegam. Co to? A, to jest mój skuter. Ui, więc ja mogę mieć nieskończoną siłę. Z tym mieczem szybciej jadę zdecydowanie. I nie wiem, czemu tu nie ma śniegu, ale to w sumie jest normalne. O, widzowie, zaraz do wody wpadnę. O nie. Jeszcze mam takiego moda z Fordem Mustangiem, ale... Nie, co jest? Ale co to ma być? Co jest, widzowie? Nie, co to jest? Mam pół serduszka. Nie ma... Co? Gracz Tacjanek został zabity przez... Co? Dobra. Ja się tu boję.
<gasps> Mój mieczyk stracony. Ale co to mnie, widzowie, zrobiło? Tylko mam teraz ten. On do czego? On też daje dodatkowe serca. Co jest, widzowie, w ogóle? A, znowu, znowu, znowu. Co to jest, widzowie? To jest nienormalne. Dobra, chyba wolimy... Co? Chyba to zabiłem. Nie wiem, czy nie wolimy... Ej, znowu. Co to? A ja jakieś mody dziwne włączałem po prostu i nie wiem, czy wy nie wolicie Robloxa. Dobra, jeszcze raz to mnie zabije. No to przechodzimy do Robloxa dosłownie. Ej! Nie może. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Zabiję to? Nie ma tego <laughs> pode mną. Ciekawe, co to było. Ja mam ten mieczyk i idę po tamte itemy. Ja sobie pojadę. Poszukam tych itemów. Piu. Po kwiatkach. O, są moje itemki, dobra. Jak budowałem w ogóle te rzeczy wszystkie. Jest mój mieczyk, który mi daje. Mogę chociaż przed tymi uciekać. Mieczykiem. Ciekawe, jakie to zadaje obrażenia. Biorę te itemy wszystkie. Wszystkie kombinacje. Ja tych skuterów mam pełno, widzowie, naprawdę. Ui, ui. Wow, wow, wow. Ej, a po wodzie się chyba nie da jeździć. No nie. Chowam to. Gdzie to jest? No i znowu to. Znowu jest ten cień. Ale do czego? Co jest? Zabiłem to? Nie, jest tu. Żeby tu mi już po mapie nie chodziło. Patrzcie, widzowie, no bo tutaj dokładnie o tu, teraz tutaj wam pokazuję. Patrzcie, o, mam tu szybkość, mam tu wzmocnienie skoku, regenerację, mam więcej serduszek, czyli odporność na ogień. A to nie wiem, co to znaczy. Możecie napisać w komentarzach, co to znaczy, ja nie wiem naprawdę. Może sobie coś tu skraftujemy.
Dobra, mam coś, widzowie, mam to. Kilof by mi się tu bardziej przydał, ale o, mam 5 teraz. Jeszcze raz coś takiego mnie zabije, no to już naprawdę, dosłownie wbijam na Robloxa. Ale nawet mnie nie zabiło jeszcze. Dzisiaj miał być odcinek z Minecrafta, ale te niewidzialne postacie mnie zaatakowały. Widzowie, tu nawet są rzeczy, jak skraftować ten sofę, telewizję. Kurde. Idziemy do Robloxa jak nic. Widzowie, jesteśmy już, ale co by sobie tu wejść? O, to jest fajna gierka. Dobra, jesteśmy tutaj. Co jedną sekundę się dostaje większą prędkość. Jeszcze chyba nie nagrywałem z tej gierki. Już mam 9 wygranych, jestem prosem w tą gierkę, widzowie, naprawdę. Kurde, to nie pcha. Stąd się na szczęście nie da spaść. Biegnij! <laughs> Dzisiaj takie 3 gry mają być. Był Minecraft, teraz jest Roblox, a potem jeszcze będzie... Zobaczycie co, sami zobaczycie. Na razie nie chcę mówić. Co jest, widzowie, że on nie chce biec. Widzowie. Jak dojdę do końca, no to zmieniam grę. Widzowie, moja buźka milionera powinna dać radę. Uj. Żadnego skoku, no. Bez skoku się tego nie da zrobić. Widzowie, co jest? To nie jest lag, to jest taka gierka. No widzowie, nie mogę przez to przejść. Ej, zaproszę może Szymona, jeśli jest aktywny. Nie, nie. To. Nie, nie w tą stronę w ogóle, widzowie. Uj. Muszę iść do końca. Będę bardzo wolny. A, szybciej. Muszę sobie coś zmienić. Nie, ja nie chcę zresetować. Widzowie, już jesteśmy prawie na końcu. O.
Ja będę miał 10 wygranych, jak tu przejdę. Patrzcie, to co jest napisane na żółte, to napis wygrane 9. Będzie 10, jak to przejdę. Zwierzęta? Nie wiem, co się zbagowało, że nic nie ma. Szybciej, szybciej. Już jestem. Nie, widzowie, ja nie wierzę, że w to gram. Trzeba go wyczyścić. A, tutaj. Ja naprawdę nie wierzę, że ja w to gram. To jest głupie. Jak zginę na jakiejś gry, to przechodzę na Brawl Starsa, naprawdę. Spać mu się chce, więc teraz możemy przejść. Widzowie, w ogóle nie wiem, po co ja tego poła włączałem. O, ej, co jest? Epicki skina wygrałem. Wyposaż teraz. O, dzień 12. O. Niedługo dzień 15 będzie, widzowie, i będę mógł sobie zadymiarza wybrać. Ten. Edgara wybieram potem. Dobra, to jest mój pokój. Mam tylko tyle skinów, ja za dużo nie gram w Brawl Starsa tam. Uff. Ile ja mam w ogóle skinów? Ja raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem tylko, widzowie. Haha, mój Poko gra na gitarze i ukrywa śmiech. Haha. Widzowie, zginęłem. Po prostu sobie ten parę gier, to nie jest wcale ten. Zginiesz, zmieniasz grę, już jest taki odcinek. Dobra, a ja się skupię na ty, zadaniu. O ty, oddawaj mu rower, Ryszard. <laughs> Au, co wie. Ja zawsze kiedyś wygrywałem w tego Brawl Starsa, nie wiem, co się dzieje. Dobra. Nie, nie, jeszcze wygrywamy, widzowie, wygrywamy. Nie, a jednak przegrywamy.
Atakuje. Strzelił, pyk, pyk, pyk. Nita, Nita, Nita. Nita, o, wow. Widzowie. Drugi raz zginąłem. Dobra, mam ten mocny strzał, no to tak, widzowie, wygrywamy to. Strzelam w Nitę. Oko najlepszy. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobrze. Wygraliśmy. Uhu. O, o. Wyjście. O, epicki star drop. Ile? Co to? Nie, widzowie, nie, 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 nie. Co to? Chciałem powiedzieć, że kolejną grą będą Simsy. Coś się tam włączyło, ja nie wiem, widzowie. Brawl Stars. Nie, widzowie, jednak Simsy nie będzie. Pół godziny trzeba czekać. Godzinę, widzowie. Nie no, nie godzinę. Ja sobie tu poczekam. Widzowie, to się chyba aktualizuje, już mam dużo. Niedługo. Ja tak wyglądam, tak. Bi, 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 ja tu śpię. Widzowie, to jest już przedostatnia gra na dzisiaj. Dobra, idziemy do pracy. Czekaj. O, tutaj już mogę. Dobra robota. Wiem, widzowie, jak zostawicie subskrypcję z dzwoneczkiem, to będziecie mieli powiadomienia o filmach i będzie jeszcze lepiej. Powiadomienia o filmach będą najlepsze, no bo będziecie wiedzieć, kiedy filmy. Jakaś reklama. Widzowie, to jednak nie jest reklama. W ogóle nie wiem, o co tu chodzi. Ja nie wiem, czy to jest reklama. To jest reklama. Się naprawdę dałem w to nabrać, <laughs> widzowie. Zmieniamy chyba Simsów, jednak nie idę do pracy. Zmieniamy na... A kolejną grą będzie... Nie wiem, jak to się w ogóle mówi. Red Bull? Red Bull? Nie. Nie wiem. Ball, Red Bull. Dobra. O, ja już mam tu wszystkie levele. Pierwszy sobie. Przejdziemy sobie cały ten etap. Nie, Ale to są dźwięki, ja to chyba wyciszę. No. Dobra. Uhu. Pyk. Cały ten etap i w ogóle już ten cały ten świat i idzie już koniec odcinka, żeby nie chcę, żeby jakoś za dużo było tej gier. Kurde. <laughs> Dobra, lecimy z poziomem drugim. Ui. Ui. Kwadrat. Czemu ja mam w ogóle żółtego? W sumie to jest nawet mój ulubiony kolor. Nawet mam piosenkę żółte. Możecie już zobaczyć, widzowie, już na kanale Tacjanek. Czyli na naszym kanale. Uj. Ej, widzowie! Dawaj mi życie! Chciałem kamerę obrócić, ale przecież to nie Roblox. Ani Minecraft. Widzowie, kula leci. Ej, ciekawe, co to mi niewidzialne takie atakowało w tym Minecrafcie. Ciekawe, co to było. Ja mam jakieś tam może. Uj, dobra, lecimy. Gwiazdka, ej. Uj, cały etap. Ten odcinek nie będzie zbyt krótki. <laughs> Czekajcie. Mój kanał najlepszy. To jest chyba najdłuższy odcinek na kanale, będzie, tak mi się wydaje. Ja coś chyba nie tak zrobiłem. Który ja mam level, widzowie? Czwarty, dobra. Idę sobie skina zmienić. Zaraz wracam. Jestem, widzowie. Dobra, mam takiego teraz. <laughs> Widzowie, ej, ale ja naprawdę chyba coś źle robię. Kurde. Może to stąd trzeba doskoczyć? Nie wiem, widzowie. Gramy do bossa i kończymy odcinek, naprawdę. O tak, to jest fajne. Aplikacja Red Bull bezpłatna. Jest, jakbyście chcieli wiedzieć. Dobra, dobra. Zgniotłem. Ej, ten kwadrat.
Mi coś przypomina. Przypomina mi dirta. Żartuję, blok drewna. Znaczy nie drewna, tylko deski. <laughs> Widzowie, co to ma być? Wyłączcie te reklamy jakoś, proszę. O, teraz widzowie, Red Bull mój nie może się utopić. Się myli strasznie w ogóle. Ball to jest piłka przecież. A ból no to boli w ogóle. No, uuu, co tu diabeł jakiś? Co dalej? Muszę na tobie stanąć. O, już nie ma diabła. Bum, szybciej, do ludzę. Ui. Dobra, gwiazdki już zabrałem. Ui. Wow. Co jest? Ui, co jest? Jest cały... A, ja to źle zrobiłem. Dobra. Jezu, widzowie, nie wiem, czy my to tak szybko idę do późniejszego levelu. Wszedłem na 13 chyba. Tak, na 13 i do tego... A ostatni to jest 15 w tym. Po prostu, żeby odcinek nie był za długi po prostu. Dobra, nie mówię już. To jest satysfakcjonujące, jak się to zabija, naprawdę. Pamiętam to. Ja chyba nie pamiętam, co tu trzeba zrobić. Tutaj. A, to już pamiętam, trzeba... Nie, dobra, trzeba... Nie, nie <laughs> pamiętam, naprawdę. A, już pamiętam, dobra. Udało się, wystarczyło po prostu przytrzymać. Ej, ty! Pamiętam to. Nie. Nie. To było 4 życia, to trzeba naprawdę godzinę czekać, żeby dostać życie. Widzowie.
Wow. Ej, ta skrzynia chyba nie jest potrzebna. No nie jest, bo przeszliśmy. 14, przedostatni, ostatni, zobaczycie, to będzie boss naprawdę. Widzowie. Mój Red Bull się śmieje, mój Red Bull. Red Bull mój się śmieje bardzo. Ale ja może się tak nie śmieję, bo już mam tylko dwa życia. Bo tutaj obok tych trzech serduszek jest dwa, no to są życia. Oby to nie spadło, proszę. Będę smutny, jak to spadnie. Nie, nie, nie. Uff. Naprawdę, on może być smutny. Piłka tutaj, ta brązowa, co? On może być smutny, jak coś się zrobi nie tak. Widzowie, to jest boss. Widzicie tą tabliczkę? Idziemy do bossa. O ja. Ej, żółte oczy, to trzeba go nawalać. No on ma tutaj życia narysowane na czarno, te serca czarne. Dobra, pyk. Ups. Tutaj jest najbezpieczniej stać. A trzeba jego pokonać. Kurde, skaleczyłem się. Wow! To jest jakiś głupi kamień. A ja jestem piłką do koszykówki. Byłem jakąś żółtą, gumową, <laughs> ale teraz jestem do koszykówki. Pyk, pyk, pyk. Au. Pyk. O, teraz boss będzie na mnie skakał chyba. Tak, tak. O! No, nawalaj. Brzuch chyba boli. Dobra, ma jedno życie. Ej, nawala. Stracił, jest! Wygraliśmy, cutscenka. Wybuch, jest! Przecież ja nie byłem czerwony, nie wiem. Tak, teraz tu mamy już levele, które wszystkie... To już mam wszystkie levele, które przeszedłem, więc dziękuję wam za oglądanie, dziękuję. Zostawcie subika i łapkę w górę. Do powodzenia, do następnego.